Witajcie wszyscy, ja nazywam się Michał Wnuk, cześć Averit, to znowu ja, tym razem w wersji wideo. Ja się chciałem wypowiedzieć odnośnie części Twojego vloga i to nie dlatego, że uważam resztę za mniej wartościową, to już mniej ciekawą, po prostu wkroczyłeś w moje pole ekspertyzy i chciałem parę rzeczy uściślić, tudzież wyjaśnić. Odnoszę się mianowicie do cytatu przytoczonego przez Ciebie: zabicie wszystkich, Bóg rozpozna swoich. Sam właśnie zastanawiałem się przez dłuższy czas, skąd pochodzi ten cytat. Kiedyś nawet słyszałem wersję, że są to słowa Tomasa de Torquemady, pierwszego przywódcy hiszpańskiej inkwizycji. Jakkolwiek jest to stwierdzenie oczywiście mylne, to wystarczyło sprawdzić, przejrzeć parę rzeczy i znalazłem, iż chodziło o legata papieskiego Arnolda Amalryka, który ponoć wypowiedział te słowa w czasie oblężenia miasta Béziers w 1209 roku. Otóż te słowa przypisano mu jakieś 60 lat po samym oblężeniu i zrobił to dość mało wiarygodny niemiecki mnich. Natomiast jest to jedyne źródło, które się zachowało odnośnie tej wypowiedzi. Natomiast co do jednego, czego możemy być pewni, co do tego oblężenia, to to, że miało miejsce dość krwawa rzeź. I nie tyle dopuścili się jej krzyżowcy, co ciury obozowe 10-tysięcznej armii krzyżowców, a krzyżowcy zrobili coś, według mnie przynajmniej gorszego, czyli przyglądali się, a później dokończyli działań ciur obozowych, którzy to właśnie zdobyli miasto. Faktem pozostaje, iż właśnie w ten sposób zamordowano jakieś 20 tysięcy ludzi, co zresztą sprawozdaje później legat samemu papieżowi, że zabito właśnie taką ilość ludzi niezależnie od wieku, stanu i płci. Co jest ciekawe, właśnie dowodził tą armią krzyżową Szymon z Montfort, który był doświadczonym krzyżowcem i też późniejszym prekursorem brytyjskiego parlamentaryzmu.
Ale o tym jeszcze później. Natomiast, cóż, no w ten sposób mniej więcej się zaczęły wojny albigenckie, czyli wojny z Katarami południowo-francuskimi. To trwało co najmniej 20 lat. I no, a powiem Ci tak, jak narzekasz na katolickie chrześcijaństwo, to Katarzy dopiero by Ci się nie podobali. Otóż oni, no, kataryzm to była dualistyczna herezja i polegało to na tym mniej więcej, że oni uważali, że wszystko, co jest materialne, wszystko, co jest tutaj na ziemi, wszystko, czego możemy dotknąć, wszystko, co możemy posiadać, jest złe i trzeba to odrzucić. A wszystko, co jest duchowe, niematerialne, czyli, że tak powiem, zakładając z punktu widzenia ateisty, nie istnieje, to jest to dobre i do tego mamy dążyć. Także ci to by dopiero cię wpieniali. Jeśli chodzi zaś o konflikty religijne, to mamy dość, dość, dość ciekawy czas na rozmawianie o tym, ponieważ chociażby jutro, czyli 5 listopada, jest święto Guya Fawkesa w Anglii. To jest pan, który w roku 1605 wraz z 12 innymi spiskowcami chciał wysadzić brytyjski parlament. I prawie mu się udało, <laughs> szczerze mówiąc. I w związku z tym palona jest jego kukła od tych 400 lat. Jest też parę innych kwestii związanych z tymi obchodami. W każdym razie to palenie jego kukły jest związane właśnie z paleniem katolika, ponieważ on był katolikiem, chciał obalić protestanckiego króla i rząd. I ta symbolika dzisiaj no może już nie tak fajnie brzmi, jak widzimy tą kukłę. Kukłę, która zresztą nosi często maskę znaną skądinąd dzięki grupie hakerskiej Anonymous i dzięki Alanowi Moore'owi za komiks V for Vendetta. A kolejna rzecz, też dzisiaj, 4 listopada, jest Święto Jedności Narodowej w Rosji, które wiąże się z tym, że wycofały się stamtąd polskie wojska w roku 1612, co pięknie też pokazuje propagandowy rosyjski film 1612, w którym gra nawet nasz aktor Michał Żebrowski. Pewnie nie tylko on z polskich aktorów, natomiast najbardziej znany.
Z tej obsady. W każdym razie tam właśnie nasz król nie chciał przejść na prawosławie, w związku z czym było to jednym z powodów, dla których nie udało się właśnie utrzymać korony rosyjskiej. No i posiedzieliśmy na Kremlu 2 lata, no i trzeba się było wycofać. I to święto zastępuje święto rewolucji październikowej, obchodzone 7 listopada i wprowadzono je w 2004 roku. Także dzisiaj Rosjanie cieszą się, że Polacy się stamtąd wynieśli te 399 lat temu. Dobra, już mi się trochę to rozciągnęło. Także mam nadzieję, że byliście w stanie przebrnąć chociaż przez fragment, a przynajmniej ty, Awerit, że dałeś radę przez to przebrnąć. Dzięki, na razie, do usłyszenia, do zobaczenia.